W dzisiejszym odcinku otwierałem mnóstwo paczek, trafiłem mnóstwo kart urodzinowych oraz udało się trafić kartę urodzinową ikony, która trafiła do mojego składu. Również udało mi się uzbierać odpowiednią ilość expa, aby odblokować sobie Daniego Olmo z karnetu i go też dzisiaj wytestowałem, także naprawdę jest gruby odcinek. Zapraszam do oglądania. Także słuchajcie, zaczynamy od player picka 1 z 3 84+. Nie nastawiam się tutaj na żadną kartę urodzinową, bo z tych player picków kompletnie nic nie leci, ale fodder na Cristiano Ronaldo się oczywiście przyda. Teraz mamy jakieś tutaj paczki Zarasza, tutaj nic ciekawego. Pięciu piłkarzy o ocenie 83+, nie daje nawet walkoutu. Teraz paczka pięciu piłkarzy o ocenie 84+, może jakiś walkout? Dokładnie tak, także super. Bruno Fernandes na pewno się przyda pod kolejny skład na Cristiano Ronaldo, jeszcze FK Pajor, świetna sprawa. I teraz 10 piłkarzy o ocenie 81+, bez karty specjalnej jest walkout, więc super, bramkarka to będzie Endler 88. W dzisiejszym odcinku otworzę aż 8 paczek 10 piłkarzy o ocenie 83+. Teraz otworzymy sobie pierwsze 4, a następne 4 będziemy sobie otwierać po spotkaniach. Pierwsza z 8 paczek 10 piłkarzy o ocenie 83+. I słuchajcie, zaczynamy od karty urodzinowej SPD, czyli najprawdopodobniej ta karta urodzinowa się zamieni, bo ten piłkarz chyba nie ma specjalnej karty urodzinowej, tak mi się coś wydaje. To będzie Szaka 88 i jeszcze Grul 88, dobre foderki. Także co, słuchajcie, druga paczka 10 piłkarzy o ocenie 83+, tym razem mamy informa na walkoucie, bardzo przyjemnie. Malard, jeszcze jeden inform i Karim Benzema, świetna sprawa. I trzecia paczka, taka sama, mamy po raz kolejny informa, bardzo przyjemnie. Desire Doué 87, który wczoraj naprawdę bardzo solidny mecz zagrał w Lidze Mistrzów. 87 będzie pod Ronaldo. I czwarta taka sama paczka, może kolejna karta urodzinowa, dokładnie tak. I słuchajcie, to jest chyba karta Hero, bo było trochę tak inaczej, to będzie na podwójnym walkoucie, także zobaczmy. Na kogo się zamieni? Nie, to będzie ikona, słuchajcie, to będzie Van Basten 92, karta, która pewnie nic nie kosztuje, ale fajnie było zobaczyć tutaj ikonę i jeszcze Singo i Courtois. Ale mocna paczka, Van Basten kosztuje 160 tysięcy. Myślę, że możemy sobie go nawet wytestować w dzisiejszym odcinku, no ale najprawdopodobniej tak go przepalę na Cristiano Ronaldo, nie ma co. Kolejny składzik na Cristiano Ronaldo udało się przepalić. I kolejny, już ostatni skład o ocenie 87 na Cristiano Ronaldo, jeszcze zostały mi 5 składów 86 i jeden skład 85, więc na pewno po nagrodach za Division Rivals sobie już Cristiano Ronaldo zrobimy, czyli najprawdopodobniej w jutrzejszym odcinku. To będzie coś pięknego. Wcześniej zrobiłem sobie ewolucję urodzinową Rodrigo i teraz mogę go wrzucić w ewolucję, po której będzie właśnie w ten sposób wyglądał. Będzie miał oczywiście 5 na 5 i bardzo przyjemne playstyle, więc wiecie co, za 300 tysięcy monet ja sobie tego Rodrigo zrobię. Dlaczego by nie? Przechodzimy teraz do pierwszego spotkania w kwalifikacjach. Także tak, słuchajcie, prezentuje się ekipa pierwszego rywala, jest Pele Toty. Bardzo, bardzo solidna ekipa. Słuchajcie, Pele, Pele, no to musiała być bramka. Swoją drogą też zapomniałem, że mam Pedriego w pierwszym składzie, bo znaczy się Rolą Blą dostał czerwoną kartkę, ale jak na razie bardzo fajne podanie, Van Basten pokazał tutaj szybkość, teraz siłę i no niestety nie ma bramki. Davis, podanie, dobrze. Reiten, pięknie Saliba.
Oj, słuchajcie, niedobrze, ale brawo, ale go przewidziałem, ale nie udało się wybić tej piłki. Pele, Pele, pięknie Jaszyn. Kylian Mbappe podanie do Van Bastena, Van Basten w polu karnym, lewa noga, piękne wykończenie. Mamy remis. Super podanie do Rodrigo, Rodrigo może jakaś wrzutka na Palmera i Palmer z główki niestety. Frenkie de Jong do Mbappe, Mbappe, ale fake shot, ale zablokował to i to, ale jeszcze Kylian. Rzut karny. Zobaczmy, słuchajcie, Cole Palmer, mamy 2-1. Cole Palmer podaje do Mbappe, Mbappe jeszcze do Van Bastena i zobaczmy, czy Van Basten, no nie obróci się z tym, ale mamy jeszcze piłkę. Pedri, ale dał piłę do Mbappe i Mbappe z pierwszej piłki kończy. No i w sumie dzięki temu Pedriemu udało nam się zdobyć gola, więc <laughs> spoko. Rodrigo, super podanie do Van Bastena, zobaczmy, Van Basten może z power shotem? Ciekawy to był power shot. Rodrigo w polu karnym, jeszcze Rodrigo, Rodrigo, mamy 4-1, świetnie, przeciwnik kolejkuje pauzę, więc najprawdopodobniej to nie będzie rage quit. Ciekawa sprawa, przeciwnik nie wychodzi. Oj, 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 Reiten, mamy 4-2. Oj, słuchajcie, wydaje mi się, że tu mogła pójść jakaś zamiana padów, ale tym razem na czerwonym. Oj, słuchajcie, bardzo niedobrze, to będzie najprawdopodobniej kolejna bramka Olise, Olise po krótkim słupku. Bramka kontaktowa. Dawaj, Van Basten, wejdź tam jakoś na główkę, ty jesteś dość wysoki. No nie, no Davies z nim wygrywa, poważnie? Jak on łatwo przeszedł, co to jest za karta, matko boska. Mamy remis, słuchajcie, no nie, no podczas tej przerwy musiało dojść do jakiegoś podmienienia padów, ktoś inny gra, ten gościu tak nie grał. Piękne, piękne rozegranie tej akcji, Van Basten mocno, ale Casillas jak się wyciągnął. Super podanie do Van Bastena, Van Basten, pójdźmy nim do końca i no Casillas. Nie wiem, że tutaj był spalony, nie było spalonego i Van Basten piękne wykończenie. No jak na razie ten Van Basten jest spoko. No jak tutaj nie było spalonego, jakim cudem tu nie było spalonego i znowu ta karta z ewolucji, no. Van Basten, proszę cię, zrób to! Casillas. Van Basten bohaterem tego spotkania totalnie, 89 minuta to jest kolejna jego bramka, to jest na pewno hat-trick. Nie, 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 w taki sposób, pięknie Jaszyn, słuchajcie, wybijamy tą piłkę, wygrywamy to spotkanie 6-5. Van Basten bohaterem tego meczu na 100%. Dobra, słuchajcie, także w ramach przerywnika mam tutaj naprawdę mnóstwo paczek za sezon głównie. Jeżeli coś ciekawego poleci, to wam to pokażę. Teraz paczka 7 piłkarzy ocenie 83+, słuchajcie, bez karty specjalnej, mamy chociaż walkout chyba Griezmann. Teraz paczka 7 piłkarzy ocenie 82+, słuchajcie, i mamy kartę eventową, kartę urodzinową, środkowy pomocy, kto będzie Lobotka. Karta, którą trafiłem już chyba nie raz podczas tego eventu. Spoko foder. Teraz 5 piłkarzy o ocenie 82+, może chociaż jakiś walkout, dokładnie tak jest to piłkarka, pani Show. I słuchajcie, teraz paczka 5 piłkarzy o ocenie 83+, ale tylko napastników, także zobaczmy, no nie ma karty specjalnej, jest chociaż walkout, także naprawdę bardzo fajnie, jeszcze to będzie Hegerberg, więc naprawdę wysoka ocena. Będzie można przepalić kolejny skład na Ronaldo, którego już w jutrzejszym odcinku sobie wytestujemy na 100%. Dobra, także teraz zagramy sobie spotkanie w Division Rivals, w ten sposób prezentuje się moja ekipa, dałem sobie tego Bruno.
na środek pola, bo sobie go wytestuję, dostałem go przed chwilą z karnetu, więc można go w sumie wytestować, wygląda całkiem spoko. Dobra, także tak prezentuje się ekipa pierwszego rywala, również Thuram u przeciwnika, jeszcze Simons na ataku, no zobaczymy, co ten gościu potrafi. I Rodrigo jest super, podajem do Mbappe, Mbappe taki klasyczek, no niestety nie trafia w bramkę. Ale ten Bruno ma super przejęcia, nie spodziewałem się tego, ale Palmer, co to było za podanie? Nie, no przecież odebrałem mu tą piłkę, odebrałem mu tą piłkę. Dobrze, Thuram. Dawaj Van Basten, nie zawiedź nas, ale on szybciutki, fajniutki ten Van Basten, muszę wam przyznać. Oj, piękne podanie do Van Bastena od Mbappe i Van Basten przesunął się chyba bramkarzem. Ale ten Van Basten... <laughs> Nie spodziewałem się, że on nawet przejdzie tych obrońców, dlatego ten strzał był taki słaby. Van Basten przed kolejną sytuacją, jak on kręci, ta karta jest chora. Oj, to będzie bramka. O, Jaszyn, dobrze. Ale podanie od Mbappe i Rodrigo lobikiem. Alisson to obronił. Ale Jamal się przedostał, ale zablokowany. Pani Basia z wrzutką na Salibę, ale czemu tych główek się nie da wygrywać? Ale Van Basten jeszcze nie. O, ale piękne podanie i jest bramka kontaktowa w 89 minucie. Dobrze byłoby utrzymać ten wynik, bo no przegrać takie spotkanie byłoby wstyd. Także słuchaj, Saliba wybija piłkę po raz ostatni. Bardzo przyjemne spotkanie. Bruno był bardzo fajny w tym spotkaniu. Na pewno wytestuję go troszeczkę dłużej jeszcze. Tak jak możecie zauważyć, do odebrania Daniego Olmo brakuje mi tylko 350 expa, a ja po prostu muszę mieć tą kartę. Więc słuchajcie, paczka za 50 tysięcy, która gwarantuje mi 1000 expa, właśnie w tym momencie leci. No ja po prostu, odkąd ten Dani Olmo wyszedł w karnecie, ja po prostu musiałem mieć go, więc odbieramy tego expa i odbieramy sobie Daniego Olmo. Wytestujemy sobie go w następnym spotkaniu. Jeszcze mam tutaj, słuchajcie, naprawdę mnóstwo paczek do otworzenia, także jeżeli coś ciekawego poleci, to wam to pokażę. W pierwszej paczce nie mamy nic. I w paczce trzech piłkarzy ocenie 84 plus mamy kolejną kartę urodzinową SPO z Hiszpanii. To będzie Isco, który idealnie się przyda pod przepałkę na Cristiano Ronaldo, 91 overalla, super. I jeszcze paczka 10 piłkarzy ocenie 83 plus, nie ma karty specjalnej, skipujemy, jest walkout, więc spoko. 89 jeszcze Robert Lewandowski, mega. Także słuchajcie, dwie kolejne paczki 10 piłkarzy ocenie 83 plus. Pierwszej mamy zwykły walkout. Grimaldo, no dość słabo. I teraz druga taka paczka 10 piłkarzy ocenie 83 plus bez karty specjalnej, także to skipujemy, jest walkout. Bardzo dobrze, nawet podwójny, nawet potrójny walkout tam był, także idealnie na Cristiano Ronaldo. Także słuchajcie, tak obecnie prezentuje się moja ekipa, testujemy Daniego Olmo Rodrigo jak na chwilę na ataku, ale wydaje mi się, że on sobie tam na spokojnie poradzi. Przechodzimy do spotkania w kwalifikacjach do FUT Champions. Także tak, słuchajcie, prezentuje się ekipa kolejnego rywala, jest dość spokojnie. Spoko ekipa. Słuchajcie, pierwsze przejęcie Daniego Olmo tutaj tak w roli takiego bardziej półskrzydłowego. No, traci piłkę jak na razie.
Słuchajcie, Dani Olmo, zobaczmy, czy będzie szybszy od Roberto Carlosa. No musi być szybszy, no nie ma takiej możliwości. Jeszcze spróbujmy podać do Kyliana, ale to nie wyszło. Oj, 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 ale wjechał w pole karne ten napastnik, ale brawo Jaszyn. Jeszcze oczywiście głupia strata, ale brawo Saliba. Ole podanie i po krótkim słupku jeszcze na czerwonym. Ale ten Mika ma przyspieszenie, nie mam pojęcia, co to jest za karta, słuchajcie, on jest takim koksem, on ma 95 pace'a. Wow. No muszę wam przyznać, że trafiliśmy na jakiegoś koksa, 3-0. Super podanie od Frankiego de Jonga i Kylian Mbappé, jeszcze dobitka, mamy 3-1. Słuchajcie, i Cole Palmer, Cole Palmer nie trafia w bramkę, no. No i Dani Olmo, piękny powrót. Swoją drogą bardzo przyjemnie nim się obsługuje tą piłkę, jest taki zwinniutki, jego ruchy są takie piękne. Podania również. Pięknie okiwał, jeszcze fineska, no nie. Rodrigo, wow. No ten Rodrigo po tej ewolucji też jest mocny. I znowu ten Mika. Ej, no muszę wam powiedzieć, że ten Rodrigo naprawdę robi robotę, on jest świetny. Dawaj, Dani Olmo wygrał główkę Dani Olmo i w debiucie w bardzo trudnym spotkaniu strzela bramkę z główki. Ej, no powiem wam, że ten Dani Olmo nawet na takim skrzydle sobie daje radę. Jest za każdym razem był szybszy od Roberto Carlosa. Będziemy mieli rzut karny chyba. Słuchajcie, czy Cole Palmer to wykorzysta dokładnie tak? Łapiemy kontakt, mamy jeszcze 5 minut, więc wątpię, że w ogóle dotkniemy piłkę jeszcze. Duży szacunek dla rywala, że nie grał na czas, ale jeszcze strzelił mi bramkę i ten Mika jest naprawdę potężny. On ma jeszcze 5 gwiazdek sztuczek, z tego co zauważyłem. I niesamowite statystyki, co to w ogóle jest za ewolucja? Jeszcze kolejna bramka. Ajajajajaj. Przegrywamy to spotkanie. Przeciwnik był lepszy dużo. Słuchajcie, kolejna paczka 10 piłkarzy ocenie 83. To jest kolejna karta urodzinowa. Lewy skrzydłowy z Kamerunu bodajże. No powiem wam, że nie mam pojęcia, kto to jest. Kamwa i jeszcze ten zawodnik zamieni się na Durana 91. Bardzo dobra karta, może nawet na ławeczkę, przyjemnie. Pamiętam, jak na początku gry grałem jego ewolucją karty buntowniczej bodajże. Był naprawdę fajny. I kolejna chyba dziewiąta paczka 10 piłkarzy ocenie 83 plus dostajemy Informa 88, Kane'a i 86. Mega fajnie.